Dosyć ciekawe rozróżnienie między sposobem budowania życia religijnego w Starym Testamencie a w Nowym pokazał święty Paweł. Oto mówi, do momentu, kiedy nie przyszła wiara, taka wiara, która jest początkiem relacji z Panem Bogiem, wtedy potrzebne było więcej przepisów. Po to, żeby można było ułożyć życie religijne, to znaczy relację człowieka z Panem Bogiem. Dlatego chociaż Abraham był tym, który był wzorem wiary, to jednak sposób budowania życia religijnego w Starym Testamencie polegał na wypełnianiu prawa, na dokonywaniu uczynków, które były bardzo szczegółowo opisane. Kiedy przyszedł Jezus Chrystus, to sytuacja się zupełnie odmieniła. Oto Jezus Chrystus postawił na relację z Nim, każdego, kogo spotykał, a który coś od Niego chciał, czy uzdrowienia, czy nawrócenia serca, pytał o poziom wiary, czy wierzysz w Syna Człowieczego? I kiedy ta osoba deklarowała, to niezależnie od ilości spełnionych uczynków, które były skodyfikowane w przepisach prawa żydowskiego, on udzielał mu łaski, udzielał błogosławieństwa, udzielał uzdrowienia i dopiero wtedy ta osoba, tak jak Bartymeusz, poszedł za Jezusem do Jerozolimy. Te osoby poszły za Jezusem. Maria Magdalena, apostołowie, kobiety, które chodziły za Jezusem. Taki porządek rzeczy stworzył Pan Jezus i dlatego my poprzez naszą wiarę wchodzimy w życie, gdzie pełnimy czyny odpowiadające na błogosławieństwo Pana Boga przychodzącego do nas.